A tak w ogóle byłyście gdzieś na wakacjach? Tak, najpierw pojechałam do rodziców, a później z Crystal i Cerise pojechałyśmy na kolonię. O, to musiało być bardzo ciekawie. No i w sumie tak było. A właśnie, a słyszałyście już newsa? Jakiego newsa? Ja o niczym nie słyszałam. No, ja też. Ano takiego, że podobno w naszej szkole mają być jeszcze dwie uczennice. W sensie, że mają przyjść. Naprawdę ja o niczym nie słyszałam. Ja pierwsze słyszę. Ja też. A tak w ogóle to skąd te uczennice mają być? To wy jeszcze nic nie wiecie? Nie. Nie, a co? One są z Monster High. Co? Z tego sławnego Monster High? Nie no, nie wierzę. Ale jaja. Ja... No tak, ja też się tym bardzo jarałam i w sumie jaram się do teraz. A tak w ogóle skąd ty masz takie informacje? A no wiesz, ma się znajomości tu i ówdzie, więc wiesz. No nieźle. To chyba tutaj, to jest ta szkoła Ever After High. Miau, najwyraźniej, ale wiesz co, ja bym się wolała jeszcze dopytać. Może tych dziewczyn. Okej, spoko. Przepraszam, czy to jest szkoła Ever After High?
Tak, a po co pyta? Holly, to są chyba te dwie nowe uczennice. A no tak, faktycznie. To wy miałyście być tymi nowymi uczennicami. Wybaczcie mi, i tak, to jest Ever After High. Bardzo dziękuję. A tak w ogóle jestem Lagoona Blue, a to moja koleżanka Toralei Stripe. Miau, cześć. Hejka dziewczyny, ja jestem Briar Beauty, a to jest Crystal Winter i Holly O'Hair. Hejka. Hej. Miau, bardzo miło mi was poznać. Ta szkoła jest taka wielka. Oprowadziłybyście nas następnego dnia? Pewnie, czemu nie? Tak w ogóle myślałam, że wy przyjdziecie następnego dnia, a nie na rozpoczęcie roku szkolnego. W sumie też tak planowałyśmy, ale jednak wyszło jakoś, że na rozpoczęcie roku szkolnego. Przy okazji poznamy nauczycieli i innych uczniów dużo wcześniej. Spoko. No i tak to się wszystko zakończyło. O nie! Co ci się stało? Popatrz, to one. Ano faktycznie. Ej, chodźmy stąd, zanim sobie nagrabimy. Dobry pomysł. No pośpiesz się, Moniczko. Wleczysz się strasznie.
Już pędzę, o wielka pani.
Zatem tak, Moniczko Lafiryndo. Jak już wiesz, rozpoczął się nowy rok szkolny. A co za tym idzie? Oczywiście nowa, piękna i doskonała ja.
O tak, tak, pani, ty jesteś najpiękniejsza i najcudowniejsza, bo jesteś w końcu no, tą córką śpiącej królewny.
Jaką śpiącej królewny? Jestem córką królewny Śnieżki. Nie zniżę się do tego poziomu, by spać przez 100 lat. Ha! Wariatka. Przepraszaj mi natychmiast na kolana i ucałuj moje piękne stopy, ale to już!
Już, już, proszę pani, już! Przepraszam, wielka pani,
przepraszam, że cię nazwałam śpiącą królewną. Przepraszam. Mogę już wstać? Och, no dobrze, wieśniaczka.
Monisiu, czy widzisz to, co ja?
No, jakieś dwie dziewocki są.
No właśnie.
Ale nie rozumiem, o co kaman.
No jak to? Powinnaś wiedzieć. Jesteś moją służącą.
No, ale ja nie rozumiem, no. No pani, no powiedz, bo ja tako średnia kumata, no.
Z kim ja się zadaję? Już ta cała Briar Beauty, czy jakiej tam, jest mądrzejsza.
No przepraszam pani bardzo, no ale ja taka niekumata, taka górolska dziewka jestem. No ja tak za bardzo tak, no niskie IQ mam i no nie pasuje do ciebie, no królowo, takim IQ, co ty masz, takie 250, a ja to takie 5, no nie kumota jestem. No wiesz, o co chodzi. No sorry.
Ach, serio, zadziwiasz mnie. Ale o tym IQ, co powiedziałaś, to faktycznie mam, tyle mam.
To o co najjaśniejsza pani chodzi?
Chodź, pójdziemy tam, żeby nikt nie słyszał naszego, przepraszam, mojego cudownego planu.
Okej.
Jak wiesz, mamy nowe uczennice.
No tak, no to już wiem, bo mi pani najjaśniejsza powiedziała.
No i wiesz, przydałaby mi się jeszcze jedna służąca, a właściwie to w sumie nawet i dwie. Dlatego powiem ci, o co chodzi. Zrobimy tak, że jak one się już zaprzyjaźnią z tą całą Briar, czy jakiej tam, jej tą bandą, to nagadamy jej strasznych kłamstw i będą nasze. <laughs>
Uuu, sprytne, sprytne, pani.
Ale to zrobimy dopiero jutro, bo dzisiaj jest rozpoczęcie roku, więc damy im spokojnie oddychnąć, żeby się zapoznały co nieco z mym królestwem.
No tak, pani, tak, tak. Masz rację, zawsze masz rację.
No ba, że tak. Wiecie co, dziewczyny? Ja już myślę, że powinniśmy iść na to rozpoczęcie roku, bo zaczyna się za niecałe 6 minut, także myślę, że już powinniśmy iść. Rozumiem, jak chcecie, to chodźmy.
A tutaj, jak widzicie, jest nasza sala gimnastyczna, na której odbędzie się apel o rozpoczęciu roku szkolnego. Miau, bardzo ładna ta wasza sala. My mieliśmy strasznie brzydką. No i to jeszcze w takim ładnym kolorze. A to dlatego, że w trakcie wakacji była troszkę wyremontowana. Ej, dziewczyny, a może zajmiemy sobie jakieś miejsca? Nie chce mi się stać przez kolejne pół godziny albo i więcej. Dobry pomysł, Holly, chodźmy. Ojej, już są. Powiem im, żeby ze mną usiadły. Briar? Ojej, Cerise! Cześć! Jejku, nie widziałam cię przez całe wakacje. Co z tobą było? A wiesz, bo byłam na wakacjach u mojej mamy. To jeszcze przez całe. Także nie mogłyśmy się widzieć, dlatego. A tak w ogóle chciałybyście sobie koło mnie usiąść? Troszeczkę samotna się czuję. Na pewno będziecie chcieli, no bo w końcu takie apele trwają więcej chyba nawet niż pół godziny. Oczywiście, że tak, Cerise. Witam bardzo serdecznie wszystkich uczniów Ever After High, tych nowych i starych, na rozpoczęciu roku szkolnego. Mam nadzieję, że podczas wakacji wszyscy wypoczęli i uzbierali w sobie siłę na kolejny rok szkolny i zapał do nauki. Tak jak każdego roku szkolnego mamy dla Was nowe informacje. Pierwszą jest taka, że pani od chemii Newberry odeszła niestety, ale zastąpi ją ktoś inny. A jest nią pani Brown. Dotyczy to oczywiście wszystkich klas. A kolejną informacją jest to, że mamy nowych uczniów.
Lagoonę Blue oraz Toralei Stripe, które przeniosły się tutaj aż ze sławnego Monster High. Powitajmy je gromkimi brawami. Mamy nadzieję, że przyjmiecie te dwie uczennice z szacunkiem i bardzo przyjaźnie. Kolejną sprawą jest to, że trzeba będzie oprowadzić je po całej naszej szkole. Dlatego jeżeli ktoś by był chętny, to proszę się zgłaszać do mnie, do gabinetu dyrektora. Dziewczęta będą chodzić do klasy drugiej A. Witam was, dziewczyny.
Witam, witam i o zdrowie pytam.
Miau, czego chcecie? Toralei, jak ty się odzywasz? Miau, słyszałam o nich już niejedno. Są strasznie wredne i fałszywe. Chodźmy stąd. Ale przecież to nieprawda. One nie wyglądają na takie. Nie słyszałaś, co nam mówiła Briar? Mamy się od nich trzymać z daleka. Są strasznie fałszywe i głupie. Chodźmy stąd. Wiesz co? Ty idź sama. Ja nie mam zamiaru z tobą zostawać. Czy nawet iść. Ja tutaj zostaję. Jesteś naprawdę bardzo, bardzo chamska. Nie wszyscy ludzie są fałszywi. Miau, jak chcesz. Żeby nie było, ostrzegałam cię. Tylko nie przychodź do mnie z płaczem, że zostawiły cię na lodzie. Nara! Miau, muszę szybko o tym powiedzieć dziewczętom. Ojej, twoja ruda, nieznośna przyjaciółeczka cię zostawiła. Tak, wiem, ale to chyba dobrze. I tak już jej miałam dość. Ciągle myśli, że wszyscy są fałszywi. I w dodatku chamsko się do wszystkich odzywa.
No to się z nią nie koleguj, no. No o cóż ci chodzi?
No tak, ale to była moja jedyna przyjaciółka. Ale chyba teraz już ją nie jest. Najwyraźniej. A tak w ogóle chciałyśmy cię ostrzec. Ostrzec, ale przed kim albo przed czym? Przed tą twoją bandą przyjaciółeczek, czyli Crystal, Briar, no i tej całej rudej Holly też. Dziękuję, ale one mi nic złego nie zrobiły, to o co chodzi?
A o to chodzi, że są fałszywe.
Nie rozumiem. Wydają się całkiem miłe. Ale nie są, moja droga, uwierz mi. W sensie, bo nie rozumiem. No chodzi o to, że są fałszywe. Kiedy zaczynałyśmy liceum, to kolegowałyśmy się z nimi.
Wydawały nam się całkiem spoko i w ogóle, ale niestety ośmieszyły nas przed całą szkołą razem z innymi dziewczynami. Kiedy najbardziej ich potrzebowałyśmy, zostawiły nas na lodzie. O matko, to straszne.
I to jak?
Tak, tak. Masz rację, Moniczko, to bardzo, bardzo straszne i bolesne zarazem. Ośmieszyły nas przez całą szkołą i zostawiły nas od tak na lodzie. I dlatego teraz jesteśmy dla nich strasznie niemiłe. Serio, to ja nie wiedziałam. Ale teraz już wiesz. A tak przy okazji ja jestem Apple White, a to jest moja najlepsza przyjaciółka Moniczka Lafirynda. Miło mi was poznać. Ja nazywam się Lagoona Blue. Tak w ogóle to wydajesz się całkiem spoko. Może dałabyś się zaprosić na pizzę? Na pizzę bardzo chętnie. Za rogiem jest całkiem fajna pizzeria. Byłyśmy tam nieraz z Moniczką.
No niby w gębie.
To skoro tak mówicie, to okej, możemy tam iść.
No to na cóż jeszcze czekamy? Chodźmy!
They told you everything was waiting for you. They told you everything was set in stone. But now you're feeling like a different ending. Sometimes you gotta find it on your own. It's an open book, a road in reverse, a brand new hook. Forget that curse. It's a rebel cause with a royal heart. Rewrite, ignite, restart. 'Cause it's your life. It's your time. Go forward or rewind. 'Cause you're royal, you're rebel, you're more than one together. However you go, ever and ever after high. Royal and rebel, you're more than one together. However you go, ever.